Słuchajcie, mamy to, ten ostatni dzień to był naprawdę wyjątkowy, aż trzy nowe odcinki z każdego multiversu. Mamy tutaj odcinek specjalny zero cztery Skibidi Toilet Multiverse od Doom Studio. Zostawcie łapki, będzie się działo i tutaj naprawdę mega sceny. Co to za paczkę tu dostał, ty?
Don't move.
Nie ruszaj się.
Though I think you deserve
Choć myślę, że nie zasługujesz na nic innego, jak tylko obrócić się w proch.
nothing but turn into dust.
Co jest?
Our master wishes to consider you as his toy for a
Nasz pan pragnie cię uważać... Pan pragnie uważać cię na chwilę za swoją zabawkę.
while.
Jezu. On zniszczy ołówki.
Stop.
O! Patrzcie, on ma głos.
Leave us alone.
Ty no nie mówcie, że tego szefa ołówków zniszczy. Ale będzie.
Trying to kill your own comrades. You've crossed the line.
Oh, I love your standards, Father.
Standardy, ojcze.
Seems like I didn't cross the line when I killed those humans.
I did not order you to do that. <sighs> What have you become?
I am what you made me. Aren't you proud of me?
Ło kurde, ty.
A sneaky traitor was the last thing I was thinking of when I made you.
Father,
Aha, kiedy go robił, tam jest złe przetłumaczenie. Kiedy cię stworzyłem, nie mianowałem.
this universe is filled with chaos.
Pełny chaosu.
Every day you see something stronger. Based on that, our fate is death. But if there's one thing I've learned from this world, is that you don't need to be the strongest to win.
Chłopie, ale tobie on... Ty nie wygrasz, nie będziesz nigdy najsilniejszym, on nie będzie, bo, bo tak naprawdę on dostał moce od kogoś mega mocnego, nie? Jak on sobie to wyobraża?
You must be the smartest to survive.
Don't you understand? I rejected those aliens once because I knew the results were obvious. And you're a fool if you think they're gonna let you live.
Kosmici.
Such a disappointment.
O kurde, ty no... Chłopie, że się dajesz tak zrobić, no.
Why? Why do you underestimate me this much?
No nie gadajcie, że tak łatwo to pójdzie. Ty no, puścił go.
I hope you live long Enough. To see that day, the day you realize how wrong you were, and finally, you will be deeply proud.
O kurde, czyli mamy tutaj, że syn chce pokazać e, swojemu tacie, żeby był z niego dumny. Kurde, niedoceniony chłop. I przez to robi taką krzywdę. A ty, chłopie, stoisz zamiast go wygumować i dobra i spokój, nie?
Prepare them all. We'll go for Plan B.
Plan B? Gdzie on idzie?
The girl is still alive. You failure.
What? Impossible. My system doesn't make a mistake. I scanned everything. I saw nothing alive.
There are no excuses. Finish your job, you cheap
Ty, ktoś musiał ingerować w niego.
toy.
A czemu oni chcą tak, żeby ta dziewczynka zginęła? Nie rozumiem. Żeby się ten dowódca wkurzył? A, bo pozna prawdę, ty. I wtedy dojdzie do sojuszu. I przy-, powstrzymają G-Mana, nie? O kurde, rzeczywiście tak. A wy zamiast uciekać... O kurde, ty. Okej, no poświęci się, nie mówcie, że on zginie. O kurde.
Why can't you just die?
O jasny gwint. Co za gość, ty.
Stop messing around and end your ruthless life.
Zostaw aparat, kurde. Co za świr, ty. On zasługuje na takie dewastacje, że...
Watch out. Something strong is coming. It's so fast.
O, przyszedł.
You don't stand a chance. We must go. Wait, what are you doing?
O kurde, się wkurzył gość. Jest ten dowódca. No ale szkoda aparatu, nie? A nie może go uszkodzić.
Oh, I cannot witness this much brutality.
<laughs> Co za gość, ty.
<laughs>
You bastard!
No, no, please, please don't.
Kurde, gość jest mega.
Mom is gone. My friends are gone. Everybody. Not you too, <laughs> please.
Bethany.
Dad? Dad! We must save him! Can you do anything?
O kurde, jasny gwint. Aż mi się przykro zrobiło. Kurde, masakra.
I'm sorry.
Szkoda gościa, ja pierdzielę, no. Ten Sipen to jest dziad. Co jest? Oni współpracowali razem? O kurde.
Forgive me for saying it, but can't we have a temporary truce with the Alliance?
We should make a truce before we all get eaten up. A truce with those who have killed my son?
Co jest? Ty, to ten wrócił.
Ah, well, that's a way of homecoming, I guess.
Ten wrócił.
Email zero nine.
Oh. Zero seven.
O kurde.
Sorry, my research took longer than I thought, but let's just say we're fucked. We and the Alliance are both fucked. I don't know how the war is going, but we must make a truce if we want to stand a chance against those aliens.
It's good to have you back.
O kurde. No nie mówcie, że ten Sipen tu idzie. Kurde. Ale rozwalili wszystko.
What happened to the triangle?
That zero seven, he killed her. We must get rid of him before he makes a truce with the Alliance.
O kurde, będzie bitka chyba, nie? Ja, fajny odcinek, naprawdę. No ale szkoda, mi się żal tego zrobiło, tego ap- człowiek aparat, nie? Szkoda go, kurde, final. Mega odcinek, no ale... Może go jakoś ożywią. Ty, zegar jest je- jego nadzieją. Może zegar na końcu go cofnie. Sipen ma swoje własne plany. Ciekawe, co on kombinuje. Jak Sip- Sipen oszuka wszystkich, to normalnie masakra, nie? Ale najchętniej to bym chciał, żeby go zniszczyli jak najszybciej. Dziad zabił nam tego. No, tu się wiele rzeczy zdarzyło. No i pewnie dojdzie do sojuszu. Miejmy nadzieję. Ale odcinek przedni.